Siemano, jak widzicie, ja nie jestem w ekranie, bo nie mogę, jak chyba wiecie, ale tutaj wam coś pokażę. Zrobiłam wszystko sama. No, chciałam wam coś powiedzieć, bo nie, ja będę każdy dzień ja będę nagrywać filmik i od razu go nagrywać, no wstawiać filmik. Yeah. Ale czasami mi się nie uda i jak mi się nie uda, to zrobię krótki filmik, gdzie powiem, czemu mi się nie udało i może mi się uda po prostu pokazać mój pokój. Nie wiem, coś bardzo małego może mi się uda, ale to zobaczymy, bo chcę każdy dzień po prostu w Brawl Starsie dawać filmik i od, proszę zobaczyć, od dzisiaj, więc ja dzisiaj to nagrywam i dzisiaj to wstawię od razu. Ja będę każdy dzień dała filmiki. Będę musiała bardzo dużo nagrywać, ale umiem to. Wow, wow, wow! Niedługo będzie trochę trudniej, bo też będę miała już treningi futbolu, bo będę musiała pójść do szkoły, ale będzie całkiem spoko. Jak wiecie, mój kanał się nazywa Julia Gra, bo gram na tablecie. Ej! Będę też może grała z Marysią, z koleżankami z szkoły, nie wiem, po prostu z kimś. Bu, bu, bu. Więc to jest całkiem spoko. I jak mi się nie uda zrobić jakiś filmik, to wam powiem, ale jak będę wolić i nie powiedzieć, bo to jest coś ode mnie, od mojej rodziny, to wam nie powiem, po prostu powiem, że jest takie od mojej rodziny coś, więc to jest Sonia od mojej babci, chyba znacie, znacie. No to i więc no, Julia Gra, zasubskrybujcie i też zasubskrybujcie Maria i Bubu. Bubu to jest piesek Marysi i ona się w sumie nazywa Maria, ale my mówimy na niej Marysia, znaczy ja mówię i większość mojej rodziny też mówi, tylko jej tata i mama czasami jak robi coś niedobrze, Maria.
No to nie, w sumie to nie jest dobrze. I no więc to i to. A, <gasps> okej, to było niedobrze. Ja tak bam na jego dzioba albo coś tam, coś tam. Tak bum. Ale więc to chciałam tę informację od mojego kanału. U, H, I, H, H, H. Więc mam nadzieję, że mieliście coś od tej informacji. I ja jeszcze nie wiem jakiś czas w sumie. Muszę jeszcze zobaczyć, bo ja nie wiem, czy zawsze mi się uda, bo ja nie wiem dokładnie, ile to trwa, żeby to wstawić i ten, i ten, i ten. Więc dla mnie to jest trochę trudne, ale jak będziemy mieć 500 subskrypcji, bo prawie mam, co będzie coś super fajnego i co wam nie powiem, ale będzie coś fajnego. Będzie na pewno filmik od 1 godziny. To jest, co mówię. I będę robiła różne rzeczy. Okej, więc to jest tylko, co mówię. I to był ten informatywny filmik. Mam nadzieję, że mieliście coś od tej informacji. Chyba tak. I widzę Was w następnym filmiku Brawl Stars.